Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja myśliwego składająca się z próbkowanego grotu, jajokaczki oraz martwej wiewiórki w stanie idealnym o wartości pięćdziesięciu dolarów. Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymamy dwa razy więcej dolarów, doświadczenia oraz złota. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od trzydziestego stycznia do piątego lutego jest to seria w Tumbleweed. Za branie udziału we wszystkich wydarzeniach w grze swobodnej, jeśli chodzi o rolę przyrodnika, otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Ci, którzy ukończą jedną rundę fotografii przyrody, dostaną pięć feromonów legendarnych zwierząt. Z kolei za ukończenie misji poszukiwania zwierząt dostaniecie czterdzieści procent zniżki na przedmiot przyrodnika. Wszystkie zniżki i nagrody zostaną dostarczone w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od ukończenia zadania. Za zalogowanie się w tym miesiącu do Red Dead Online otrzymamy darmowy reset honoru, środek na tycie oraz środek na chudnięcie. Zestaw do poboru próbek, czyli rola przyrodnika, kosztuje teraz dwadzieścia sztabek złota. Za sprzedaż próbek otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Przyrodnicy, którzy sprzedadzą próbkę Harriet, otrzymają mapę skarbów do zachodniej części rancha Hillhaven. A za sprzedaż pięciu próbek w dowolnym tygodniu można otrzymać czarno-srebrny frak dzienny. Jeśli w tym tygodniu, czyli od trzydziestego stycznia do piątego lutego, upolujemy legendarne zwierzę lub zdobędziemy go próbkę, otrzymamy beżową czapkę z szopa. Za sprzedaż ryb u rzeźnika otrzymamy trzy razy więcej niż zwykle. A w stajni mamy promocję na konie wielozadaniowe, na Mustangi oraz Tinkery. Mamy promocję na strzały, na przynęty, również mamy promocję na wędkę.
Taking a shine to
Mamy również limitowaną odzież.
I sell out of that.
Mamy darmowy strój od Rockstar na ten miesiąc.
That's mighty popular fast. Thank you. People been talking about that's done. All yours.
Więc tak prezentuje się darmowy strój na ten miesiąc. Mamy promocję na płaszcze.
Prices are as listed. I don't negotiate.
Mamy promocję na rękawiczki.
Popular these.
Mamy stroje przyrodnika na promocji. U rusznikarza mamy promocję na karabiny powtarzalne oraz na łuk. U Gusa mamy promocję na zestaw ubrań, na płaszcz Glenwood oraz na ozdoby. A u Pasera mamy promocję na broszury, strzała na zwierzynę drobną oraz silna przynęta na drapieżniki. Więc to byłoby na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.